Cześć! Zacznijmy od podstaw obsługi konta w systemie Zendesk Support. Chociaż masz możliwość skonfigurowania dowolnej liczby kanałów komunikacji z klientami, podstawą dla każdej branży wciąż jest adres e-mail. Możesz mieć jeden adres, na który przekierowujesz wszystkie zapytania klientów, na przykład support małpa twojafirma kropka p l, lub inne dla różnych typów otrzymywanych zapytań. Tak czy inaczej, wszystkie mogą być podłączone bezpośrednio do konta, dzięki czemu zapytania są przekierowywane do agentów. Po pierwsze, masz swoich agentów, którzy logują się na Twoje konto, aby odpowiadać na zgłoszenia. Możesz przydzielić agentów do konkretnych grup, co pomoże Ci później odpowiednio delegować zapytania. Po skonfigurowaniu można przypisać zgłoszenia do całej grupy, aby każdy dostał powiadomienie. Oprócz raportowania obciążenia pracą lub wydajności poszczególnych agentów, możesz rozdzielać pracę między różne grupy. Gdzie byłbyś bez swojego klienta? W Zendesk Support klienci są określani jako użytkownicy końcowi i są grupowani zgodnie z organizacjami, które reprezentują. Załóżmy, że Halina i Karol pracują w eVolpe, a Damian i Urszula w Marpol. Możesz łatwo zobaczyć wszystkie zgłoszenia przesłane przez dowolną osobę z danej firmy bezpośrednio ze swojego profilu. Możesz włączyć mapowanie domen, które automatycznie umieści nowych klientów we właściwej organizacji na podstawie domeny w ich adresie e-mail. Jeśli masz już listę klientów lub firm, które obsługujesz, bez problemu zbiorczo prześlesz je na swoje konto za pomocą pliku C S V. Jakie rodzaje zgłoszeń przesyłają Twoi klienci i jakich informacji potrzebują agenci, żeby je rozwiązać? Śledząc te informacje, stworzysz pola zgłoszeń do wypełnienia przez klientów lub agentów. Można je skonfigurować jako menu rozwijalne, pola wyboru, daty i wiele innych. Dzięki temu skategoryzujesz zgłoszenia w dowolny sposób. Zamienia to również zgłoszenia w cenne dane, które można raportować w przyszłości. Analizując typy najczęściej obsługiwanych zgłoszeń, możemy podzielić je na te, których rozwiązanie zajmuje najwięcej czasu i te, które zakończyły się pozytywnie lub negatywnie.